Wszystko jak
Siema, jestem teraz z mamą, z Dożanem, z Wiktorem
Cześć. Siema.
Dzień dobry.
i z Igorem.
Cześć.
Dobra, więc będziemy otwierać teraz boksy z okazji Championship. Więc pierwszy będzie mega box od Igora. Aj, otwieraj. I jest jedynka i uwaga. Jest! <laughs> Jest Nani! Jest! <laughs> Dzięki! Co za chłop!
Co jest?
Jak mi wydropił.
Ej, mówił, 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 że trafi na nich, mówił, że trafi na nich.
<laughs> Co? I to jeszcze się nagrało.
No to już koniec openingu.
Ale smutne.
Dobra.
No to już koniec openingu, do widzenia.
Nie, jeszcze mogą być Star Powery. Dobra, to kto będzie drugi?
No, wiśnia, wiśnia.
Teraz ja chcę. A znaczy, ja miałem być pierwszy, ja, ja miałem trafić na nie, nie on.
Dobra. Dobra, dawaj.
Jakiego?
Jest jedynka! Aha, punkty do Nani. <laughs> Ale jedynka. Ale ja głupi. Dobra. I punkty do Nani.
E, przylepa zepsuł opening.
No, ja miałem być pierwszy, wypchnął się przez kolejkę.
<laughs> Dobra, jest.
Już oszukany, oprócz ciebie.
Ale fajnie, lol. No to nieźle. Patrz ile od razu jest. Piąty level od razu.
Ej, no ale ja miałem otwierać pierwszy, halo, czemu on otwierał pierwszy?
Subcio. <laughs> Nie wiem.
Ej. Proszę, proszę
Kurde.
No i tak byś nie trafił, bo ja mam szczęście.
mnie to wytłumaczyć. Ej, patrz, bo jeszcze możesz zagramy kupić, nie?
No, niby tak, ale nie będę.
Dawaj, dawaj zagemy.
Nie, nie, dobra.
Niby tak, ale niby nie.
Niby tak, ale niby nie. Pokażę wam, jak razem z Hubertem i z Dominikiem wygraliśmy Championship Challenge bez ani jednej przegranej. Odcinek nie będzie jakiś specjalnie epicki, tylko... O, aha, dobra, już czaję. Nie będzie jakiś mega epicki, bo, <laughs> bo ten, jedna przegrana chyba. Nie, co ja gadam, jaki ja jestem głupi, mato. Nie było ani jednej przegranej, o to mi chodziło. Dobra, ta gra była żałosna, ta gra była żałosna, to tą wam pokażę, trzecią, bo ona chyba była najmniej żałosna. No bo ogólnie to naprawdę źle grali ci gracze, w ogóle nie było, nie męczyliśmy się w ogóle, totalnie. Było mega easy, tutaj mnie prawie pociąg yy, przejechał. No wiadomo, ja tam z Sproutem głównie grałem, Penny to jest dobra tutaj, bo no jest bardzo ciasna ta mapa, a ona double damage'em może. Poza tym ten mortar tak samo, no właśnie on jest dobry na takie ciasne mapy. No i tutaj jak widzicie znowu, już teraz będzie tutaj atakował mortar od Dominika. Hubert tutaj zebrał wszystkie gemy, Ems ma jedynie jeden, czy tam jednego. No i tutaj teraz podjeżdża Hubert. Hubert tam miał w pewnym momencie laga. Aha, i tutaj właśnie zamknąłem tego Broka i oni musieli tam się cofnąć. Tutaj bekowy moment. No i tutaj jeszcze Brock wlazł pod pociąg, więc brawo, naprawdę mordeczko. Rosa nawet nie ogarniała, o co chodzi w Sproucie i próbowała rozwalić te krzaczory. No ale to, to już nie jest moja wina, że gracze tak nie potrafią ogarnąć tego, na czym polega Sprout.
No i tutaj Hubert, jak widzicie, dziesięć gemów. Nie wiem, czy tu go zlagowało, ale chyba sobie bekę robił. No, patrzcie, my tu tańczymy, beka jest totalnie z tych graczy, no bo tutaj nie ma tak naprawdę co pokazać. Będę wam może pokazywał po jednej gierce, bo i tak to jest takie, wiecie, i tak to żałośnie wyszło, mogę tak powiedzieć. Mm. No i dobra. No i przechodzimy do kolejnej gierki. Dobra, tutaj jedna gierka na Brawl Ball wam pokażę. Jean, Jackie i Bibi. Yy, no nie pokazuję wam wszystkim, bo myślę, że to tylko tak bardziej chcecie zobaczyć, jak to ogólnie szło, mniej więcej każda gierka. Znaczy bardzo gierki były podobne do siebie. Yy, tak naprawdę. Więc no wam pokazuję te bardziej, najbardziej moim zdaniem ciekawe, co mieliśmy jednak choćby jakieś tam drobniejsze trudności niż yy, przy innych, że na przykład nie trafialiśmy po prostu, że no jakby wiecie, nie kończyliśmy od razu gierki, tak jak wam pokazuję. No i tutaj, jak widzicie, Jean yy, przyciąga Huberta, ale tutaj właśnie to był jego błąd, no bo my tu na luzie możemy załatwić ich. No i tutaj Dominik trafi gola, więc super, pyk i trafione. No i nie wiem, czy teraz to dłużej zajmie, no tam Bibi już się wkurzyła. Ja zakładam, że to były randomy ogólnie, bo no raczej nie wiem, jakoś by nikt raczej nie wziął takiego teamu. Nie polecam wam totalnie grać y, z randomami tych turniejów. Spróbujcie wejść na jakiegoś Discorda, pisać pod komentarzami jakichś polskich youtuberów. Y, możecie też wbić na mojego Discorda, y, bądź na moją grupę na Messengerze, zapraszam. Y, trzeba wejść tylko na, na grupę na Facebooku. Macie na przykład linka y, pod live'ami, y, więc wy możecie wejść na powtórkę z live'a i po prostu wbić. No i tam możecie się dogadać z kimś i sobie znaleźć team na Powerplaya, team sobie do Championshipów i tak dalej, bo najlepiej mieć team, z którym będziecie mieć jakieś tam zgranie, że jednak będziecie mie- mogli wbić dużo tych winów, nawet nie chodzi tu o piętnaście, ale choćby tam trochę więcej tych winów, żeby po prostu dostać nagrody, tak? Bo na przykład dzisiaj było, były Star Pointsy, no i osoby, dla których ciężej jest zdobyć te skiny za dziesięć tysięcy, tak bez po prostu jakichś wspomagaczy, no to mm, dzisiaj było bardzo, bardzo idealny moment na to, żeby zdobyć takiego skina za dziesięć tysięcy bądź za pięćdziesiąt tysięcy. No jeśli nie gracie Powerplaya z teamem, no to tak samo właśnie, tak właśnie wam mówię, że wtedy wam się opłaca yy, próbować w tym Championship i zamiast kupować boksy, no to już będziecie mieć skinka. No to easy gierka oczywiście. W ogóle powiem wam, że te gierki były takie łatwe, że nawet czasami podczas tych gierek odpisywałem na przykład na Messengerze Skubanemu, coś tam yy, i tak dalej. Coś tam sprawdzałem, więc naprawdę nie były one wymagające, bo na przykład tutaj nie patrzyłem się nawet w ekran, a i tak yy, <laughs> dojechaliśmy yy, tą dynię. Tutaj Dominik skoczył gadżetem. Fajny jest ten gadżet do Broka, chciałbym go mieć bardzo.
Yy, dobra, tutaj oczywiście pyk, załatwiamy. Hmm. Kurde, tutaj już jest problem, bo... A nie, dobra. Znaczy, co ja gadam w ogóle? Nie ma żadnego problemu. Yy, normalnie na easy tutaj poszło. Jakoś tak się wczułem. Dziwnie. Tutaj teraz czas na Siege'a. Yy, na Siege'u, no jak widzicie, taki team. No jak będziecie grać na takich mapkach, to właśnie w ogóle na Siege'a wam polecam na przykład Sprouta. Sprout M, Spam, dobre postacie na Siege'a. Znaczy no, szczególnie Sprout. W ogóle Sprout jest praktycznie na... No, większość trybów jest dobry Sprout. Chyba na Heista nie jest, znaczy na pewno na Heista nie jest dobry, ale tak to nie wiem, na co jeszcze mógłby być słaby. Na Bounty też sobie mega radzi. Ehm, na Siege no to już mówiłem, na Showdownie dobrze się nim gra, na gemach też. Brawl Ball tym bardziej, nawet wbijałem dwudziestą piątą rangę na Brawl Ballu właśnie z Sproutem. Mm. Tutaj jak widzicie, no bardzo łatwo. Też ten Sprout tam próbował mnie. A jak coś, to ja też miałem gadżet, wiadomo, nie? Gadżet naprawdę jest przydatny też. Często ratuje akurat gadżet. Y, tutaj Dominik y, podjedzie tego. Wow, ładnie udało się tu idealnie akurat śrubkę też Sproutowi zabrać. Nie wysłał jej do bazy. Ale to oni tutaj pojedynczo łażą, nawet jak idą w dwójkę, to i tak giną. Nie no, oni naprawdę sobie tutaj źle radzili. Nie wiem, dlaczego właśnie trafili się tacy przeciwnicy totalnie y, słabo y, grający. Ale jakoś tak wyszło. Dobra. No i tutaj pyk, pyk. Padają już. I tak się właśnie kończy ta gierka. I przechodzimy do kolejnego trybu. Kolejnym i najlepszym trybem jest, ba-, e, w sensie kolejnym trybem i ostatnim jest Bounty. Pokazuję wam tu ostatnią gierkę, ponieważ jest ona najlepsza, więc pomyślałem, że wam ją pokażę. E, Rosa, Brock i Piper. Tutaj Rosa robiła troszkę problemy. No ja tu wiedziałem, że ona się chowa, więc tutaj postanowiłem jeszcze, że tak zrobię. Nie dość, że Hubert właśnie ją dzięki temu mógł załatwić, to jeszcze dodatkowo tutaj zniszczyłem krzaki, żeby one nie mogły tutaj do nas przyjść. Niestety tutaj Dominik przez tą Piperkę był bardzo f-, yy, fajnie trafiany, w sensie dla niej dobrze. No i tutaj niestety Rosa zaskoczyła Dominika, więc no lipa. No niestety, szkoda, że przyciągnąłem też yy, na tą stronę Rosę, no ale trudno. Ale no i tak pokonana, więc wy-, mamy yy, przewagę, wygrywamy to.
No i tam Brock, jak widzicie, próbuje nas strzelić ładnie, ale niestety dla niego nie umie on trafić. No i tutaj Rosa w tym momencie próbuje do nas dojść, jednak postanowił sobie Dominik, że rakietami ją weźmie, strzeli ultem. No i tutaj zastawiłem jeszcze to i oczywiście trafiłem. W sumie tutaj ciężko było niby określić, gdyby nie to napisane, kto kogo zabił, to ciężko by było określić, kto zabił tą yy, tak naprawdę Rosę. No i tutaj Hubert sobie chyba odpali, nie, nie, nawet nie musi odpalać gadżetu, tylko przez ściany tutaj pięknie. No mógł jeszcze ją dojechać, ale nie wiem, może nie chciał, może się przestraszył, że zaraz Brock walnie ultem czy coś. Tutaj Brock, ja go zamknąłem, żeby nie mógł podejść. Hubert się tu chowa, a tam jest Piperka. Tutaj oczywiście Rosa z tej strony, bo ona łazi tak właśnie po bokach. No i tutaj już, jak widzicie, no widać, że wygrana będzie gierka. Ja tutaj jeszcze y, zamknąłem, żeby nie mogła mnie ona trafić jak coś. Idzie jeszcze Rosa tutaj, ładnie. Udało nam się wygrać tą gierkę. Była ona cięższa, znaczy jedna chyba to była najtrudniejsza gierka ze wszystkich, a jak widzicie i tak była mega, mega łatwa. Nie wiem, co się stało. Graliśmy może wieczorem, widocznie yy, rano grają właśnie może lepsi gracze, a teraz nie wiem, jakoś tak może gorsi grali. Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, yy, spodobał. Jeszcze raz wam pokażę wszystkie tutaj, pokażę wam Battle Loga. Jak widzicie, Battle Log tak wygląda. Championship Challenge, widzicie, tu jest podpisane to. No i mamy tutaj, że same wygrane, więc bardzo ładnie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Narka.